I dziesięć, dziewięć, osiem, o, za szybko, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i szczęśliwego nowego roku. No, halo, fajerwerki działać. <laughs> No i akurat pad mi się zepsuł. Szczęśliwego nowego roku. Kurczę. A, też strzelają, widzę. No dobrze, niech się bawią. To jest dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Elegancko. <laughs> Także teraz można szaleć. Tak jak mówiłem, byle z głową. <clears throat> Nie będę się krzyczał, krzyczał ani daru, ani nic z tych rzeczy, bo, bo po prostu nie. Myślę, że za mnie to zrobicie. <laughs> W lepszym wydaniu. Wiadomo. Postrzelamy jeszcze fajerwerek. O, jeszcze rachunki na nowy rok, fajnie. <laughs> I ostatnia fajerwerka. I ja się z wami z tą ostatnią serdeczną fajerwerką żegnam. Miło było zrobić taki jakby specjalny odcineczek, wiadomo. O, ja jestem naprawdę taki podekscytowany, szczerze mówiąc, naprawdę, szczerze mówiąc, podekscytowany. Także ostatnia fajerwerka, jeszcze raz szczęśliwego nowego roku i trzymajcie się do, nas do następnych nowych, zacnych jakże materiałów. Pa, pa!